Czy istnieje konieczność ograniczenia podaży sodu w diecie pacjenta krytycznie chorego przy prawidłowo prowadzonej płynoterapii? Czy u pacjenta krytycznie chorego poddawanego terapii nerkozastępczej ma to znaczenie?
Dzień dobry Państwu. Chciałem opowiedzieć Państwu o natriemii w kontekście płynoterapii, w kontekście żywienia, a także terapii nerkozastępczej. Jak wiemy, pierwszym już na początku, odkrytym na początku XIX wieku bezpiecznym płynem infuzyjnym był tak zwany fizjologiczny roztwór soli 0,9%, który do nadal stosowany jest jako rozpuszczalnik dla wielu leków i nadal jest popularnym płynem infuzyjnym. Natomiast podawany w nadmiarze może powodować wiele powikłań, może powodować zaburzenie perfuzji nerek, może powodować kwasicę hiperchloremiczną, a także prowadzić do hipernatriemii. Aby tych powikłań uniknąć, coraz częściej sięgamy po tak zwane krystaloidy zbilansowane, które niestety dalej dość duży ładunek tego sodu w sobie mają i mogą prowadzić, jeżeli są stosowane w dużych ilościach, do rozwinięcia się hipernatriemii u naszych pacjentów, która z kolei może też mieć wiele powikłań, bo może powodować zmniejszenie kurczliwości lewej komory, zaburzenia metabolizmu glukozy, zaburzenia świadomości, śpiączkę, osłabienie siły mięśniowej, hiperwentylację, czyli rzeczy, które dla pacjenta na intensywnej terapii mają dosyć duże znaczenie i mogą przyczynić się do jego przedłużonego pobytu bądź przedłużonego odzwyczajania od wentylacji mechanicznej. Natomiast jeżeli chodzi o samą hipernatriemię, to jest to problem dosyć złożony i nie związany tylko z nadmiarem stosowanego potasu, ale jak widzą tutaj Państwo na wzorze, jest to związane z całkowitym stężeniem wewnątrz pacjenta sodu, potasu, ale jest odwrotnie proporcjonalne do całkowitej ilości wody w organizmie. W związku z czym stężenie sodu będzie rosło nie tylko kiedy pacjent będzie miał nadmiar jonów sodu, ale będzie również rosło, kiedy ten pacjent będzie tracił wodę. I jest bardzo wiele badań naukowych, które potwierdzają to, że nie tylko właśnie jest to związane z nadużywaniem tego sodu, ale bardzo często jest to problem złożony i ta całkowita utrata tej całkowitej wody w organizmie również ma tutaj duże znaczenie. Jak ta woda może być tracona? Ona może być tracona za pomocą nerek, kiedy stosujemy diuretyki pętlowe, kiedy pacjent będzie miał diurezę osmotyczną, na przykład z hiperglikemii, kiedy będzie miał poliuryczną fazę niewydolności nerek, bądź będzie miał moczówkę prostą, na przykład w przebiegu uszkodzenia przysadki. Ale to nie tylko utrata za pomocą nerek, bo również dużo wody tracimy poprzez parowanie. Nasi pacjenci gorączkują, wówczas ta ilość wody traconej jeszcze jest większa. Nasi pacjenci mogą mieć biegunkę, wtedy również będą tracić dosyć dużo wody, ale nie zapominajmy również o drenażach. Mamy pacjentów na intensywnej terapii po zabiegach chirurgicznych, po zabiegach ginekologicznych, gdzie drogą tych drenów dosyć dużo wody również pacjenci tracą. Kiedy chcielibyśmy zastanowić się nad żywieniem dojelitowym i tą hipernatriemią i wpisalibyśmy w PubMedzie i chcieli poszukać, jak dużo badań naukowych jest badających oceniających, może powinienem powiedzieć w ten sposób, oceniających ten problem, to tak naprawdę tych badań nie ma żadnych. Dlaczego? Mam nadzieję, że za chwilkę Państwo zrozumieją. Tutaj chciałem Państwu pokazać przykładowy dzienny bilans płynów z wszystkimi lekami pacjenta, który był u nas 2 dni temu na intensywnej terapii. I kiedy policzymy sumaryczną ilość milimoli sodu, którą ten pacjent uzyskuje w ciągu doby za pomocą kroplówek, za pomocą infuzji dożylnych leków, wychodzi, że dostaje ponad 200 milimoli sodu na dobę. Kiedy porównamy to z preparatem do żywienia, który ten pacjent dostawał, za pomocą samego żywienia ten pacjent dostawał jedynie około ponad 40 milimole sodu. Więc porównując ilość sodu, którą temu pacjentowi dostajemy, wydaje się, że to żywienie jest tak naprawdę, naprawdę kroplą w morzu tego sodu, którą pacjentowi dajemy i może powinniśmy się zastanowić bardziej nad tym, w czym te leki rozpuszczamy. Być może rzadziej powinniśmy stosować ten roztwór soli fizjologicznej, żeby nie powodować nadmiaru sodu i nie podawać nadmiaru sodu naszym pacjentom. Jedną z najlepszych metod, jeśli chodzi o wyrównywanie elektrolitowe pacjentów, jest terapia nerkozastępcza. Na przykład, jeżeli nasz pacjent będzie miał wysokie stężenie potasu rzędu 7, a my zastosujemy dializat, który będzie miał stężenie na przykład 2, no to wtedy na zasadzie różnicy stężeń ten potas będzie z pacjenta do tego dializatu przechodził i następnie będzie usuwany. Ta zależność występuje również oczywiście w drugą stronę. Jeżeli pacjent będzie miał hipokaliemię, a my będziemy chcieli mu ten potas szybko wyrównać, możemy zastosować worki z wysokim stężeniem potasu, i wtedy z dializatu do krwiobiegu ten potas będzie przechodził i ten potas będzie u tego pacjenta wyrównywany. Taka sama zasada będzie, jeżeli chodzi o stężenie sodu. Również będzie to dążyło do wyrównania do takiego stężenia, jakie jest stężenie sodu w dializacie. Natomiast trzeba pamiętać i mieć to na uwadze, że zbyt szybkie wyrównywanie, szczególnie jeżeli mówimy o pacjentów z hiponatriemią, tego stężenia sodu, może doprowadzić do zespołu demielinizacji mostu i głębokiego, nieodwracalnego uszkodzenia neurologicznego naszych pacjentów.